Nie zyje Wojciech Walasik, aktor gral Czesi w Klanie. Wojciech Walasik urodzil się dwudziestego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku roku w Lodzi. Został aktorem teatralnym i filmowym po ukończeniu P W S F T V I w Lodzi i Akademii Muzycznej w Lodzi. Publiczność telewizyjna poznała aktora dzięki serialowi Klan, w którym gral rzekomego meza Czesi, w tej roli Anna Powierza. Oprócz działalności teatralnej i filmowej, profesjonalnie zajmował się dubbingiem. Dotarła do nas smutna informacja, że trzeciego lutego, w wieku sześćdziesięciu lat, Wojciech Walasik. Aktor, reżyser, wykładowca Akademii Muzycznej w Lodzi w latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące jedenastego. Nabożeństwo żałobne zostanie odprawione ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku, środa, o godzinie czternastej zero zero w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Święty Leonarda w Pajecznie. Uroczystości poprzedzi wystawienie oraz wyprowadzenie urny na cmentarz rzymskokatolicki przy ulicy Cmentarnej o godzinie dwunastej zero zero poinformowano na Facebooku Akademii Muzycznej. Jego filmografia obejmuje takie pozycje jak tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, Niezwykła podróż Baltazara Kobera, Rudzielec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, Porno, Mężczyzna na Sylwestrze u Julii tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, Pożegnanie jesieni, Baron Chwazdrygiel tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, N. Du Alike Fake, Narrator tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, Król, Kwatermistrz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, Obywatel Świata, Wojtek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, Czarne Słońca, Ksiądz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, Kawalerskie życie na obczyźnie, Robotnik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, Listopad, Asystent profesora tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, Moja historia, Dziennikarz na konferencji prasowej w Gdańsku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, Przypadek Pakosińskiego, Szachista tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, Siedmiomilowe trampki, Koci żołnierz, Glos. Partie wokalne, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, Złote Runo, Mężczyzna w pociągu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jedenaście, Klan, Bronisław Porebski. Mas Czesi dwa tysiące dwa tysiące pięć, Plebania, Jarek, Brat Maryli, O D C siedemnaście, dziewiętnaście, sto sześćdziesiąt trzy i sto sześćdziesiąt cztery, Mietek, O D C pięćset osiemdziesiąt jeden, pięćset osiemdziesiąt dwa i pięćset osiemdziesiąt cztery, dwa tysiące, Noc Świętego Mikołaja, Ksiądz dwa tysiące jeden, Cisza, Barman w klubie Techno dwa tysiące jeden, Marszalek Piłsudski, aktor Zielonego Balonika dwa tysiące jeden, Tam i z powrotem, Milicjant dwa tysiące trzy dwa tysiące pięć, Sprawa na dziś, Kalendowski.
Dyrektor Zoo dwa tysiące cztery, Glina, Policjant Sawczuk, O D C dziewięć, dwa tysiące cztery, Panienki, Policjant, O D C jeden, dwa tysiące pięć, Boza Podszewka drugi, Mężczyzna w biurze Puru, O D C jeden.